Witam z Błoni P G Narodowego, gdzie właśnie rozpoczyna się piknik sportowo-rodzinny w ramach Narodowego Dnia Sportu organizowany przez Fundację Zwalcz Nudę. Niesamowita atmosfera. Na naszych oczach dzieje się coś niezwykłego. To jedyny taki piknik w roku. Tutaj każdy znajdzie coś dla siebie. Zresztą zobaczcie sami. Pięściarstwo, podnoszenie ciężarów. No i oczywiście królowa sportu, lekkoatletyka i biegi. Pełna koncentracja, czekamy na starter i ruszyli! Bieg przez płotki, uff, to jest bardzo wymagająca konkurencja. Ale i tak wszyscy docierają do mety. A teraz coś dla tych, którzy są cierpliwi i chcą zaznać nieco relaksu i spokoju. I raz, i dwa, i trzy, ale siła, ale moc! Curling staje się coraz bardziej popularny. No i palant, czyli polska wersja baseballa. Nie każdy może mieć własną stajnię i własnego konia, na razie, ale każdy może wystartować w hobby horse. Zdrowie. Zdrowie zaczyna się na talerzu i tutaj można się o tym przekonać. Nasza strefa zdrowia, owoców i warzyw. To tu złapiecie supermoc. I nasza szlachetna, piękna i pełna medali olimpijskich szermierka. Narodowy Dzień Sportu. Tu wygrywają wszyscy.